Czwarty luty dwa tysiące trzynastego. W dwa tysiące jedenastym roku z tego samego miejsca nakręciłem krótki filmik z budowy Stadionu Śląskiego. I oto minęły prawie dwa lata. I tak jak było, tak jest. Wstyd na całą Europę. Miał być największy dach w Europie. No i nie popisali się Niemcy, projektanci stadionu. No i polscy wykonawcy też. Eksperci robią ekspertyzy, następni eksperci je obalają. I tak bez końca. Ciekaw jestem, czy dożyję, czy przyjdę tu kiedyś na mecz. Ale z tego co widać, to mam marne szanse. No i to tyle. Do następnego filmu za rok.